Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w Turbo Dismount, czyli grę o rozwalaniu, nie wiem, ludzika, który crash testy wykonuje w różnych ciekawych sytuacjach na drodze i nie tylko. Zobaczmy, o co chodzi. To się nazywa dobra pozycja do jazdy. Dobra. Wycelujmy w kogoś. Uuu. Uuu, kto zjedzie? Uuu. Aj, znowu się nie udało. Już sobie skręciłem kark. Tłuszcz odbił wszystko. Przeżyłem. Fuck yeah! Let's do this. Uuu. Co się stało z samochodem? Oto jest pytanie. O, wrócił do nas. Trzymaj się! Nie! O, shit. Uuu. Ała. Fuck yeah! Już po tobie, ziomuś. Uuu. Oh yeah. Jestem rekordowo wysoko. O kurde. Dwa razy więcej niż poprzednio. To jest rekord. Jest. Większa prędkość. Fuck yeah. Co, tylko tyle? Jest. 5 milionów. No i straciłem głowę. I rozbiłem beton. Yeah! Au. Chyba mam pomysł. Jak to przejść. Oh yeah. Uuu. O kurde. Ale przynajmniej jest rekord. Jakiś. Albo i nie. Uuu. Uuu. Chyba niezły wynik jak na pierwszy raz. Nie. O. 4 miliony to już chyba dobry wynik. Nie wiem, co mam zrobić, ale spróbujmy.
O, wydranie. Oj. Oj, nic ze mnie nie zostało. To było straszne. Co tu się stało? Jak dobry człowiek sobie na skuterku chciałem wjechać i wtedy zaczęła się rzeźnia. Zostałem w kawałkach. Full fucking speed. Au, au. W zasadzie nic mi nie jest. To by było na tyle, jeśli chodzi o Turbo Dismount. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!